Co to jest glebogryzarka separacyjna? Glebogryzarka separacyjna to specjalistyczne urządzenie ogrodnicze, które służy do mechanicznego obrabiania gleby. Jest to maszyna, która najczęściej jest podłączana do ciągnika, co pozwala na efektywne i szybkie przygotowanie podłoża w ogrodzie lub na polu. Zasada działania glebogryzarki separacyjnej. Glebogryzarka separacyjna działa na zasadzie przeciwbieżnych obrotów. Noże glebogryzarki obracają się w kierunku przeciwnym do kierunku jazdy ciągnika. Dzięki temu urządzenie skutecznie wycina fragmenty ziemi i intensywnie ją miesza, co poprawia strukturę gleby oraz równomiernie rozprowadza składniki odżywcze. Dodatkowo glebogryzarka separacyjna nie tylko rozdrabnia glebę, ale także separuje różne jej składniki, takie jak trawa czy kamienie, co może być korzystne w przypadku gleb o zróżnicowanej strukturze. To sprawia, że jest to narzędzie niezwykle efektywne w przygotowywaniu gleby do siewu lub sadzenia roślin, co jest kluczowe dla ich zdrowego wzrostu. W skrócie, glebogryzarka separacyjna to zaawansowane urządzenie, które łączy w sobie funkcję rozdrabniania i mieszania gleby, co czyni ją idealnym narzędziem dla ogrodników do zakładania trawników. Jeśli jesteś zainteresowany skorzystaniem z oferty, możesz skontaktować się pod numerem telefonu 576 246 696. Zachęcamy do szybkiego kontaktu, aby uzyskać więcej informacji na temat dostępnych usług.